Cześć, z tej strony Kodrops i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars i dzisiaj yy, będzie taki nietypowy odcinek, bo gierki Nizona i Chomika jeden na jeden. Yy, czekajcie. Tak. Dobra. Okej, już jestem. I tutaj już widzę, że chomik idzie tutaj sobie na bota. Nizon, oj, nieładnie, nieładnie, nie mają równych power cubesów. Ale musimy tutaj najpierw pozabijać. Aha, i na kanale Nizona i Chomika, albo jednego z nich, albo dwóch, ja już tam nie wiem. Yy, będzie odcinek, jak ja tam wal... U, u, u. Musimy skończyć ten odcinek. Ej, znaczy nie odcinek, tylko walkę. Niszcz mnie. Niszcz. Dobra, bo to już nie miało sensu tak naprawdę, bo to miał walczyć yy, Nizon z tym, a yy, nie oni tak naprawdę. Dobra. Jak? No właśnie. Yy, no więc... No. Gramy dalej. Pierwsza runda nic. dziewiętnaście procent telefonu, a ja nie pójdę po ładowarkę. No dawaj, szybko, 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 szybko. Ja od nowa nie zaczynam odcinka, to będzie tak jak jest, bo, bo nie. No, gramy. No, chomik. Come here. Dobra, już lecę na tego bocika. Dobra, tutaj niszczymy. Tutaj im porozwalam skrzyneczki, chciałam powiedzieć, ale oni mnie zniszczą, dlatego... O, jednak nie. O. Dobra. Aha, to ja mogłem wziąć ten drugi Star Power, bo ja myślałam, że to ochrona, a nie, że ten. No dobra. Tutaj odzyskuję sobie plus dwieście. Nie, no w sumie spoko. Yy, dobra. Proszę mnie nie zabijać jeszcze. O, tutaj jest bot.
No chodź tu, bocie. Nie ma czasu, czego nie rozumiesz. Wezmę tylko power cubesa dla nich.
Botany for the win!
Niszczcie mnie. No niszczcie. Dobra. Ładnie i teraz oglądamy. Oglądamy, oglądamy, oglądamy. Kto wygra walkę? Nizon czy chomik? Nizon wygrał pięknie. Nizon win. Pięknie. Lecimy dalej. Aha. Nizon nie może do końca brać Shelly. Gramy. Jeżeli... Aha, dobra, no nie mówiłam tych zasad, więc...
Rosa is my name, Botany's my game.
Dobra. Dobra. Jeszcze paru zadymiarzy. Pięknie. Pójdę go zniszczyć. Niszczcie mnie. I nie bierz, nie bierz Nizon. I teraz walka. Aha, muszę wyjść. Dobra. I oglądamy, kto wygra. Pięknie, chomik wygrał.
Chomik już nie może brać Shelly. Gramy dalej. Napiszę, że ostatnia runda. To jest już ostatnia runda. Czekajcie, bo ja mogę sprawdzić, ile przecież odcinek trwa. sześć minut to będzie krótki odcinek, ale... No szybko, szybko piszcie i gramy. <laughs> Nizon się już boi. I gramy. No gramy, gramy. Chomik. Chomik.
Hello, hello, hello. Botany for the win.
To się nie pozwolimy.
Ready for composting. I rose to the occasion.
O kurde. Dobra, niestety zginęłam. Więc tutaj szybko się przełączam na tryb oglądania. Nizon i chomik, dobra, żyją jeszcze. Tutaj mamy, o właśnie. Dobrze, chomik pomyślał. Ej, dobra, żyję. Tutaj. Wziął sobie osiem bita. Dobra.
Tutaj chomik, tu jest pięknie. Nie bez... Ale... I kto wygra? Chomik? NIZON? No. Mhm. O kurde. O kurde, co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Jeżeli chomik ma sto power, to znaczy NIZON, NIZON ma dwadzieścia power. Przepięknie. I teraz mi się wydaje, że chomik wygra. Tak mi się wydaje, chociaż... Uwaga, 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 uwaga. Wystarczy, że NIZON podejdzie i już go nie ma. Chociaż... O kurde. To się porobiło. Tutaj NIZON, to znaczy chomik wygrał. Przepięknie. Hmm, trzy. Chomik. I uwaga, uwaga, chomik wygrał dwa, czyli teraz finał. Yy, puchar otrzymuje chomik. Puchar to ma być. Gratuluję. Znaczy gratulacje. Jest. Dobra. Yy, no więc dzięki, że oglądaliście. Wpadajcie na y, kanały Chomika i NIZONA, bo tam się pojawiają walki ich ze mną. Więc do zobaczenia i cześć.